Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a dzisiaj będziemy grali w grę Good Pizza, Great Pizza i zobaczmy, co czeka nas następnego dnia. Pizza News Network. Dzisiejsza pogoda jest ciepła i słoneczna, idealna na rozbicie namiotu na festiwalu. Chyba w czasie festiwalu powinno być. Zdobądź swoją pizzę w słoneczny dzień. Eksperci przewidują deszcz w tym tygodniu. To wszystko na dzisiaj Good Pizza, Great Pizza. My nie chcemy zobaczyć waszych sponsorów. No chyba, że chcecie. To sami wpadnijcie i zainstalujcie grę. W moim sklepie wciąż pada deszcz. Podają oliwki z cebulą. W samą porę na ten festiwal, haha. Ja myślałem, że ty będziesz chciał coś o tych kolorach się dowiedzieć. Hej, chcesz usłyszeć o kwiatach, które oferujemy? Gotowy. Po pierwsze mam pąki hibiskusa, czerwonej gwiazdy, oszałamiającego kwiatu, który świeci jak gwiazda i ma taki kształt. Mam też pąki księżycowego kwiatu. Błyszczą jak księżyc w pełni w bezchmurną noc. I wreszcie mam pąki róży Tropicana. To mój ulubiony kwiat na Dzień Matki. Świetnie. Który kwiat wybierasz? Wybierzmy tą różę. Świetny wybór. Flora też lubi te kwiaty. Co u niej? Cudownie, właśnie tworzyliśmy specjalną sekcję dla bratków w szkółce. Mamy bratki w prawie każdym kolorze, jaki możesz sobie wyobrazić. Czy mamy zająć się twoimi bakłażanami, dopóki nie zakwitną twoje kwiaty? Może dzięki moim magicznym umiejętnościami ogrodniczymi wyhoduję dla ciebie coś dodatkowego niż bakłażan. Ja to trochę przekształciłem na bardziej zrozumiałe dla mnie. Jasne. Świetnie. Mój sklep jest tuż za rogiem, więc jeśli będziesz mnie potrzebował, wpadnij. Zajrzę za kilka dni i zobaczę, co z kwiatami. Okej. Nie no, przed chwilą podlałem moje bakłażany. Straciłem wodę. Ten dzieciak w czerwonej koszulce sprawił, że chcę zjeść pizzę. Poproszę dwie pizze Supreme. Mogę dostać dwie dobrze wypieczone. Dwie pizze pepperoni, kiełbaska, cebula, oliwka, pieczarki, czerwona papryka i sos pomidorowy. Spraw, żeby były dobrze wypieczone. Ojejku. Ja tego nie ogarnę. Czyli bez sera. Czyli sos. Czerwona papryka. Jeszcze raz. Pepperoni, kiełbaska.
Bo tam ja chyba nie mam czerwonej papryki z tego, co ja pamiętam. Dobra, mam to dwie pierwsze pozycje. Cebula, oliwki. Dosyć takie normalne. Jak to oni u mnie zamawiają. Cebula, oliwki, pieczarki i papryka. No właśnie. Na tą paprykę to ja jestem zdziwiony. Wezmę zieloną. A jak będą mieli jakiś problem, to niech sobie idą do Alicante. Tam nie będą mieli problemu. Proszę bardzo. Miała być jaka? Chyba dobrze wypieczona, z tego co pamiętam. To miały być dwie! O nie! To jeszcze raz. Chyba miało być wszystko w takim razie. Tak. Cebula, oliwki. Pieczarki i papryka. Dobrze wypieczona i do pudełka. Nawet nie straciłem dużo czasu jakby. Proszę, żeby to było dobrze, bo ja naprawdę... Nie możesz sprzedawać pizzy, na której brakuje sera. No, nic nie wspominałeś o serze, więc stwierdziłem, że go nie dajesz. Wezmę pizzę Supreme, mogę dostać dobrze wypieczoną? <laughs> Tak. Sos, ser, pepperoni, kiełbaski, pieczarki, oliwki, papryka dobrze wypieczona, okej. A ile? Okej, jedna. Czyli wszystko. Może nie do końca. Tak. To też z tego co pamiętam to było. I pamiętam też, że to było to. Najwyżej pamięć mnie zawodzi, ale... Jeszcze cebula była? Cebula była. Proszę bardzo. Teraz proszę mi tutaj nie stękać, że coś jest źle. Wszystko jest dobrze. No nie, i teraz ma być wolne. Zobaczmy w tej naszej książce, ile nam jeszcze brakuje przepisów. Troszeczkę. No troszeczkę. Niech to się troszeczkę szybciej. Też troszeczkę, troszeczkę, ale niech to się robi. Dwa razy wypieczona, proszę bardzo, do pudełeczka Supreme. Nie do zaakceptowania, to zostało źle rozpowiedzone. Ja nie wytrzymam zaraz z nimi.
Potrzebuję pizzy z połową pepperoni, oliwek, papryki i połowę... Dobra, zrobimy to wszystko. Pepperoni, oliwka, papryka. Pepperoni. Oliwki. Nie, nie, nie. Może się nie doczepi. Papryka. I na drugiej oliwki, cebula. Tam było coś jeszcze, ale to na razie nie będę patrzeć. Oliwki, cebula i papryka. No, może się nie skapną, że coś jest tutaj źle. To się nie zrobi ładnie. Tutaj odblokowaliśmy coś. Supreme. To ja nie miałem jej? To już dziwne. Pokrójmy. I złóżmy. Podajmy. Moje życie doprowadziło mnie do tego momentu. Ta pizza jest niesamowita. To fajnie. Wezmę pizzę ze wszystkim. Nie pocięta, proszę. No, pizzę wszystko. Nie krój. Okej, wszystko, wszystko. No to dobrze. Tylko potem mi tam nie wychodź czymś, że miało czegoś nie być. Ładnie się tutaj postaram, żeby wszystko było ładnie nałożone. Dzień się co prawda skończył, ale jeszcze da się tutaj to wytrwać. Bo gra pozwala nam na to, że po skończeniu dnia możemy dalej żyć. Tak jakby. Bo potem jak już damy te zamówienie, to przespiamy się i będzie kolejny dzień wtedy. Proszę bardzo, masz wszystko. Coś bardziej nie krój. No dobrze, to będzie niekrojona, no. Jak sobie klientka zażyczyła, to tak będzie miała. Nic nie było mówione o dwukrotnym pieczeniu, dlatego proszę bardzo. Najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam. Ja mam nadzieję. Naprawdę. I mam nadzieję, że nigdy nie byliście w Alicante. I zawsze przychodźcie do mnie, na mój kanał. O nie, minus 8. No tak musi już być. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. I życzę Wam miłego dnia, popołudnia, poranka, śniadania, kolacji, obiadu. Zależy, kiedy to oglądacie. Cześć!